Z tej strony Frabi, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali coś tam tego w Minecrafta i nie zapomnijcie dać lajka w górę ani subskrypcji, bo oczywiście lecimy po więcej. Elo. I jakby dzisiaj będzie taki króciutki odcinek, 3-minutowy. I po prostu zobaczymy, ile mamy tej żelaza na razie, na tą chwilę. 22, 23 i 24, 23, boom. I 24 na zbrojkę. Dobra, to robimy cyk, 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 cyk. I tak. I tak. Dobra, i to właśnie sobie jakby schowamy do skrzyneczki. Dobra, dobra, bo wy widzicie, to jakby mój domek taki sobie zrobiłem na Survivalu. Możecie sobie go oczywiście zobaczyć. Tu, tak. Pyk, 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 and then pyk, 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 pyk. That's and a pyk, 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 pyk. That's pyk, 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 pyk. That's pyk, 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 pyk. I będziemy tak sobie się podskakiwać, jakby się podbudowywać i taki mur jakby sobie zrobimy robić tak parkurowo. Tu na i na dół, pyk, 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 pyk. I do na wtedy by pyk, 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 pyk. I wtedy będą na pyk, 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 pyk. I wtedy będą na pyk, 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 pyk. I wtedy będą na pyk, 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 pyk. I wtedy będą na wtedy pyk, pyk, pyk. I będą na wtedy pyk, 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 pyk. I wtedy będą na wtedy pyk, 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 pyk. I wtedy będą na wtedy pyk, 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 pyk. I pyk, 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 pyk. Pyk, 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 dodać, pyk, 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 pyk. Dodać, pyk. Oczywiście nie zapomnijcie lajka w górę ani subskrypcji, bo oczywiście lecimy po więcej i w ogóle teraz coś takiego będziemy robić, że tutaj tak. I musimy sobie się zrobić kamienne kilof, kamienne kilofy, kamienny kilof, dobra. I idziemy do kopalni, bo w ogóle tym razem w ogóle zrobimy małe cięcie. Elo. Widzowie, mamy tutaj moje diaksy, mamy tutaj diamenciki, diamenciory. W ogóle mamy tyle tych diaksów. Jezu, ja w ogóle nie wiem, jaka ta ruda jest duża. Dobra, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, Oj, tutaj. Mamy 5 diaksów. To bardzo dobry wynik w ogóle moim zdaniem. Dobra, elo. Dobra, jakby coś, to ja was będę informował, jak znajdę kolejne diaksy. Drodzy widzowie, kolejne diaksy. Cyk, cyk, cyk. To jest po prostu hitshot. Tyle mam diamentów.